Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Jest czwartek, pierwszy, drugi, drugi dzień sierpnia, godzina około dwunastej czterdzieści. Ja się zdyszałam, bo dopiero weszłam do domu i zaraz z niego wychodzę. Nie zwracajcie uwagi na ten bałagan za mną, to wszystko dopiero przyniosłam z samochodu. Ale pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby się z Wami przywitać i rozpocząć tego vloga, który będzie, myślę, trwał kilka dni. Powiem Wam, że czytam dość dużo książek. To już widzieliście, czyli Trzecią Rzeszę w stu przedmiotach. Podczytuję to sobie, czytam po kilka przedmiotów na dzień, czasami w ogóle. Jestem na stronie siedemdziesiątej trzeciej. Niezmiennie jestem bardzo zadowolona z tego, z informacji, które tu dostaję. Następnie mam Nomadland w drodze za pracą. Jestem już tutaj na stronie sto dziewięćdziesiątej trzeciej. O tym powiem Wam, jak skończę, bo teraz tak nie jestem w formie, żeby mówić o czymkolwiek. Um, mam też tutaj dzienniki Sylwii Plath od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do sześćdziesiątego drugiego roku i tutaj dopiero jestem na początku, bo zaczęłam to przed wyjazdem do Żywca, a teraz dopiero z Żywca wróciłam, a tej cegły po prostu ze sobą nie brałam. I jestem też w połowie um, audiobooka, znaczy nie audiobooka, a um, po prostu e-booka, którego czytam w syntezatorze mowy na Legimi, Skóra, Witamy uchodźców. I też oczywiście będę zaczynać e, głównego bohatera tego vloga, czyli pierwszy tom Heartstopper po polsku. E, jest to mój patronat, bardzo się cieszę, wiecie, że ja Heartstopper uwielbiam całym moim sercem. Jest to taka seria komiksów, które e, sprawiają, że jest mi po prostu ciepło w środku, ale o nich też będę Wam mówić później, jak już e, zacznę robić sobie kolejny reread tej serii. Więc tak, ja teraz jadę odebrać Zuzę z dworca i pewnie odezwę się do Was później.
Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym. Jest koło piętnastej trzydzieści, dzisiaj jest czwartek. Nie, jaki czwartek w ogóle? Jest niedziela. Niedziela, piąty dzień września, okej. Ja nie czytałam za wiele przez ostatnie dni, bo jak widzieliście, jest u mnie Zuza, więc yy, średnio nam idzie, ale coś tam czytamy ogólnie, staramy się. Mm, jesteśmy teraz w Żywcu. Ogólnie tyle, jeśli chodzi o update życiowy. Możemy przejść do książek. Udało mi się nawet jedną skończyć i jest to Nomadland w drodze za prasą, prasą, pracą Jessica Bruder i jest to ogólnie reportaż bardzo ciekawy, chociaż dostałam tu coś innego niż myślałam, że dostanę. Tutaj mamy ogólnie historię różnych ludzi, którzy zrezygnowali z mieszkania w takim normalnym domu i postanowili e, zamieszkać w kamperach, w jakichś pick-upach, w takich większych samochodach, w których można normalnie żyć na co dzień i jeżdżą poszukując pracy. E, I tutaj dość mocno mamy opisane miejsca pracy, jak na przykład właśnie Centrum Logistyczne Amazona, co było bardzo ciekawe, ale ogólnie przyznam, że nie spodziewałam się, że autorka poświęci na to aż tyle stron. Co jest fajne, na plus, ciekawe, to to, że sama autorka doświadczyła takiego życia przez jakiś czas, żeby móc lepiej to wszystko opisać. I ogólnie myślałam, że będziemy się tu skupiać na różnych ludziach, ale najbardziej skupialiśmy się tutaj na jednej kobiecie, na jej życiu, co myślę, że nie jest minusem. Koniec końców podobał mi się. Skończyłam go dzisiaj, więc myślę, że jeszcze muszę troszkę sobie o nim pomyśleć i powiem Wam więcej w podsumowaniu miesiąca. Niekiedy jednak mnie nudził. Um, Uważam, że ta książka mogłaby być troszkę krótsza, bo przyznam, że na koniec już tak na siłę ją doczytywałam. Jeśli chodzi o e, Trzecią Rzeszę w stu przedmiotach, to nie zrobiłam postępu. Dalej jestem na stronie siedemdziesiątej siódmej. Ja nie wiem, czy ja Wam pokazywałam w ogóle, jak ta książka wygląda w środku, ale tutaj mamy tyle gdzieś tak poświęcone na każdy przedmiot, stronę, dwie, no zazwyczaj dwie, dwie, trzy strony. Jest to naprawdę bardzo fajnie, dynamicznie opisane, nieprzegadane, mamy tutaj ciekawe informacje, takie niepodstawowe, i nieoczywiste, więc jeśli tylko interesuje Was ten temat, to ja będę Wam tę książkę polecać. I oczywiście e, zaczęłam już czytać coś, czego nie mam przy sobie, e, bo niestety jeszcze egzemplarz papierowy do mnie nie dotarł, e, ale jest to Heartstopper, o którym Wam wspominałam na początku tego filmu. Heartstopper tom, tom pierwszy, e, komiks Alice Oseman, który wychodzi pierwszy raz w Polsce. Więc teraz wszystkie osoby, bo wiem, że ich było dość sporo, które chciały przeczytać tę książkę, ale bały się czytać po angielsku, teraz już będziecie mogli kupić i przeczytać po polsku. Ja Heartstopper sobie teraz podczytuję, bo to się dość szybko czyta. Robię mój kolejny reread, tym razem po polsku już, bo czytałam już wcześniej dwa razy po angielsku. Ale tak, o czym to w ogóle jest? Poznajemy tutaj um, Nika i Charliego. Są to dwaj chłopcy, nastoletni, chodzą razem do szkoły i właśnie tam się poznają. Na początku e, książki widzimy moment ich spotkania e, i tak się zaczyna cała ich relacja, której rozwój później obserwujemy w każdym tomie. Jak możecie się domyślić, będzie to nie tylko relacja przyjacielska, ale też romantyczna. Charlie jest chłopakiem dość nieśmiałym, jest gejem, w szkole chłopcy o tym wiedzą, niestety nie każdy to akceptuje, często mu dokuczano z tego powodu i miał wiele nieprzyjemności, które się odbiły dość mocno na nim. Natomiast Nick jest takim bardziej popularnym chłopakiem, typem takiego właśnie popularnego sportowca. I ogólnie w momencie, gdy się poznają, Charlie nie wie do końca, dlaczego Nick jest dla niego miły, dlaczego się z nim normalnie wita codziennie i nie dokucza mu. I uważa, że po prostu chłopak się z niego nabija i że w końcu to wyjdzie i tak naprawdę go nie lubi. Jak możecie się domyślić, jednak go lubi, przyjaźnią się i Charlie się zakochuje w Nicku. Jednak uważa, że bez wzajemności. No i tyle. No i tutaj w pierwszym tomie, tutaj mam akurat, akurat po angielsku, żeby Wam pokazać, jak to w środku wygląda. Te ilustracje ogólnie dodają strasznie takiego, nie wiem, uroku tej całej historii i przez to fajnie odczuwamy emocje chłopaków, bo po prostu ich widzimy. Nie jest to książka jakoś bardzo ambitna, oczywiście jest to po prostu historia romantyczna dla młodzieży. Ale ona, wiecie, gdy ją czytałam, bardzo dawno temu już, skradła z jakiegoś powodu moje serce. Ja nie uważam, że te książki są idealne, ale z jakiegoś powodu sprawiają, że jest mi ciepło, jest mi dobrze przy nich i po prostu gdy je czytam, to zapominam o wszystkim i poprawiają mi humor, a niekiedy każdy potrzebuje takiej książki. Więc tak, na razie powiem Wam tyle. Ja będę dalej sobie czytać Heartstopper, bo aktualnie jestem na stronie jakoś pięćdziesiątej, więc przyjdę do Was, gdy dojdę już dalej i coś więcej może Wam jeszcze o niej powiem. Natomiast chcę też zacząć jakąś książkę i wzięłam do żywca tutaj trzy, cztery. Wzięłam cztery, które są, wszystkie są w T B R-ze na wrzesień moim, więc jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do filmu. Mam tutaj Wojnę Światów, którą w ogóle zaczęłam wczoraj wieczorem. Przeczytałam Cztery strony, ale kompletnie nic z tego nie pamiętam, bo byłam tak zmęczona, że moja głowa już nic nie przyswajała. Mam też Ślub pod hupą, jak wychodząc za mąż zostałam Żydówką. Kiedyś w ogóle zaczynałam tę książkę, tak mi się wydaje, w jakimś vlogu, ale jak widzicie, no nie poszła mi za dobrze. Mam też Panie z Cranford, które dostałam od Zuzy. I potrzebuję ogólnie cienkiej książki, której czytanie mnie usatysfakcjonuje i usatysfakcjonuje mnie to, że ją szybko przeczytam. Nie wiem, mam, mam taką potrzebę. Bo jakoś tak strasznie długo czytałam ten Nomadland, długo też czytam to i tak nie mogę żadnej książki skończyć i, i nie wiem, źle mi z tym. I mam też coś, co raczej dzisiaj właśnie zacznę czytać, czyli George i tajny klucz do wszechświata. I tutaj napisał tę książkę Stephen Hawking właśnie ze swoją córką. Jest to historia dla dzieci, więc jak coś przeczytam, to Wam coś więcej o niej powiem, bo zapowiada się naprawdę ciekawie. Mamy tutaj masę różnych ilustracji. Więc tak, to na razie tyle. Ja będę czytać dalej i odezwę się do Was później. Słuchajcie, dramatyczna sytuacja z dzisiaj, która okazała się nie aż tak dramatyczna, ale na początku była. E, miałyśmy jutro jechać do Pragi. Okej, za dużo ekscytacji. <laughs> Ale ogólnie okazało się, że nie mamy dowodu od samochodu, ponieważ ktoś go e, zapomniał i w ogóle zapomniał o nim pomyśleć przed wyjazdem. Jakby totalnie nie pamiętałam, że od samochodu jest też dowód e, i że trzeba go wziąć w podróż za granicę. Więc miałyśmy dwa rozwiązania, albo nie jechać do Pragi, albo dzisiaj pojechać do Krakowa prawie dwie godziny i jutro rano jechać do Pragi ponad pięć godzin na jeden dzień.
Zdecydowałyśmy się przebukować nasz pobyt w Pradze na za trzy tygodnie, e, więc spędzę moje urodziny z tym oto stworzeniem. <laughs>
Ogólnie siedzimy ze sobą od drugiego września bez przerwy, więc no nie wiem, czy ja to wytrzymam.
Tak. I ja. Jest dramatycznie niekiedy.
Natomiast będzie bardzo miło, ale chciałabym powiedzieć, że pani, z którą rozmawiałam, bardzo, bardzo miła pani Czeszka e, z hotelu, była taka bardzo zmartwiona, żeby i musiała mi powiedzieć, że no tak, mogę pani przebukować, ale to będzie panią kosztowało półtora euro więcej. <laughs> Ja mówię, proszę pani, w porządku.
Przeżyjemy jakoś. Więc tak, więc ogólnie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Mamy tylko nadzieję, że będzie pogoda dobra, więc też trzymajcie kciuki.
Tak, dokładnie. To tyle. Cześć, przychodzę już zakończyć tego vloga. Jest teraz koło godziny dwudziestej pierwszej. Wy jutro zobaczycie już ten film. Ja skończyłam niedawno Heartstopper i powiem Wam, że czytałam tę książkę trzeci raz i tak samo dalej mi się podobała. Naprawdę uwielbiam tych bohaterów. Oni są bardzo uroczy, tacy, że dla niektórych przypuszczam, że mogą być przesłodzeni, ale dla mnie z jakiegoś powodu oni są wspaniali. I Nick, i Charlie mają coś w sobie. Ogólnie bardziej chyba wolę jednak... Hmm. Charlie ma więcej takich troszkę negatywnych emocji w sobie. Nick, Nick jest bardziej pozytywny, chociaż Nick też przechodzi swoje rzeczy w życiu. On też zastanawia się nad tym, co się z nim dzieje, kim tak naprawdę jest. Więc to są to raczej takie rzeczy, z którymi myślę dużo młodych ludzi się zmaga, więc fajnie, że tutaj autorka poruszyła też taki temat i to w bardzo przystępny i taki prawdziwy sposób pokazała. Do tego to jest komiks, oczywiście, więc tam mamy kilka zdań na stronę, a to wszystko wydaje się takie nasycone emocjami i po prostu wydarzeniami i dla mnie, nie wiem, nic mi w tych komiksach nie brakuje i zawsze się świetnie przy tym bawię i zawsze sprawiają mi masę radości i po prostu wszystko w nich uwielbiam i chyba będę już tak uwielbiać je do końca życia, więc ogólnie bardzo polecam Wam Heartstopper. Jest to książka, wydaje mi się, że było napisane, że jest od czternastego roku życia. To, co jedyne nie zauważyłam takiego niedobrego dla młodych ludzi, to przekleństwa. Są takie dość mocne przekleństwa, takie najmocniejsze, jakie mogą być. E, więc kilka się takich zdarzyło tam, e, ale poza tym nic takiego nie ma. Jeśli chcecie jakiś fajny komiks albo po prostu fajną, uroczą, bardzo uroczą, po prostu tak cudowną historię o młodych ludziach, którzy się poznają, których rozwój e, relacji doświadczycie razem z nimi, to bardzo Wam to polecam. I dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście już Heartstopper po angielsku, czy teraz macie też zamiar sięgnąć właśnie po to polskie wydanie. Zaczęłam też George'a, George i Tajny Klucz do Wszechświata. Jestem na stronie dziewięćdziesiątej szóstej w rozdziale ósmym, o tutaj. I ogólnie powiem Wam, że ta książka zapowiada się naprawdę świetnie. Jest to książka dla dzieci, która ma nam tłumaczyć różne rzeczy związane między innymi z kosmosem. I przyznam, że tłumaczy i fajnie tutaj wszystko to tak e, przystępnie e, pokazuje. Czy ja się czegoś nowego z tego dowiem?
Zobaczymy. Główny bohater jest cudowny. Fajnie mi się tutaj obserwuje jego codzienność i jego odkrywanie tych wszystkich rzeczy, którymi jest dosłownie zafascynowany. George jest po prostu wspaniały. E, przypuszczam, że jeszcze nie doszłam do tego punktu ważnego w tej książce, tak mi się wydaje, bo na razie nie za wiele się wydarzyło, w sensie wydarzyła się ta jedna taka kluczowa rzecz, ale wydaje mi się, że to nie jest ta jeszcze najważniejsza. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Bo ja ogólnie nie czytałam opisu tej książki e, i nie wiem, co tu ma być. Wydaje mi się, mam nadzieję, że nie mówię źle, e, że tutaj ma chłopak podróżować w kosmosie ze swoją świnką. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czy dobrze mówię. Zobaczymy. Na pewno w podsumowaniu miesiąca się o niej dowiecie, albo też pewnie w jakimś reading vlogu wcześniejszym, bo przypuszczam, że do jutra już ją skończę. Więc tak, to tyle. Ja myślę, że teraz siądę sobie do e, trzeciej Rzeszy w stu przedmiotach, bo e, dawno już tego nie czytałam. I tak skończę dzień. Pochwalcie się koniecznie, co wy ciekawego ostatnio przeczytaliście i oczywiście dajcie mi znać, czy czytaliście któreś z tych książek, które pojawiły się w tym reading vlogu. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!